Milenkie wy moje, my tak wylecieli, tak wiecie, zdaje się po ludzku, ona z papeczkami, z teczkami, w tych teczkach wiadomo, chwała Ci Boże, że jeszcze bolków nie ma, tylko Franukowa, no to...
Zaraz dam, ja, ja do lolków gustuję bardziej.
Aj, ona do lolków poszła. A ja tak sobie myślę, milenkie wy moje, bolki, lolki, jakby tam nie było, ale każdego roku przychodzi czwartego ładnego, pięknego marca, nadchodzi. A my już teraz, panie moi, poczuli, że to nadchodzi. A więc naszego Kaziuka dzisiejszego rozpoczęcie z ręką na sercu chcę, aby się musi powiedzieć, witajcie, kochani Kętrzynianie, w dniu naszego Kaziuka, tutaj, z ręką na sercu. Dzień dobry, milenkie wy nasze.
Ze Skarbca Wilna to przewodni tytuł tegorocznych trzydziestych drugich Kaziuków Wilniuków, programu artystycznego nawiązującego do dziedzictwa kulturowego Wileńszczyzny. W programie wystąpili zespół Wilia, który obchodził niedawno sześćdziesięciolecie swojego istnienia, oraz zespół tańca ludowego Perła Warmii z Lidzbarka Warmińskiego.
W zespole jestem już od dwudziestu pięciu lat, tak że powiem, że e, chyba to też dla mnie jubileuszowy rok bycia w, tutaj właśnie na Kaziukach tych wileńskich na Warmii i Mazurach, bo właśnie w dziewięćdziesiątym pierwszym roku przyjechałam po raz pierwszy z zespołem Wilia i już ta przygoda z zespołem trwa też dwadzieścia pięć lat i, i, i co jakiś czas przyjeżdżamy na Kaziuka Wileńskiego właśnie tu do was. Tak szerzymy kulturę, w ogóle zespół już istnieje sześćdziesiąt lat. W dwa tysiące piętnastym roku obchodziliśmy jubileusz zespołu, sześćdziesięciolecie, z tym, że taki kawał czasu, tak naprawdę zespół Wilia jest najstarszym zespołem na Wileńszczyźnie. Z naszego zespołu powstały wszystkie inne zespoły, bo zespolacy wychodzili już z czasem z zespołu i zakładali właśnie młodzieżowe, dziecięce zespoły. Teraz już te zespoły też przetrwali już nie jeden rok i kilka dziesięcioleci. Niektórzy, jak na przykład zespół Wileńszczyzna, Zgoda, Solczanie, Wilenka, Świtezianka, to jest cały spis tych zespołów, które powiedzmy, no, zawdzięczają zespołowi Wilia istnieją dzisiaj.
Muzyka, Olendra grajcie!
Historia Kaziuków sięga tylko Wilna, ale to było cztery wieki temu, kiedy święty Kazimierz, to w imię świętego Kazimierza było uczczenie jego świętości. No i odtąd właśnie, kiedyś to miały inne formy, natomiast w okresie przedwojennym to właściwie całe, całe Wilno tym, tym grzmiało. To były na placu Lukickim, były w innych miejscach Kaziuki, zjeżdżali wszyscy ze wsi, kto miał konia sprzedać też tam jadł, kto miał jakieś o, palmy, kto miał, miał jakiś koszek, kto miał jakieś świniaka, wszystko można było sprzedać właśnie na tych Kaziukach. No i to, to takie dużo różnych takich ciekawych rzeczy z tym związanych, te, te serca lukrowane, które tam były napisane, różne, różne takie cieka- ciekawe napisy po wileńsku. Moja serca skikna twoja, i, no i takie, takie różne. Także ta, ta historia, a potem ludzie, był okres sowiecki i Sowiety no nie bardzo, nie bardzo po, po, popierali te, te, te chęci mieszkańców Wileńszczyzny do, do tych Kaziuków, ale mimo to, mimo to on trwał, niech w mniejszym zakresie. Już na, na, na straganach na rynku można było jednak palmy wtedy kupić. No tutaj były bardzo, bardzo często bywa przy niedzieli palmowej, blisko zbliżały się i jakieś inne rzeczy, także to trwało, to trwało mimo, mimo niezbyt takich przychylnej, przychylnych władz do tego. Natomiast już lata osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte, no rozkwit. I właśnie w osiemdziesiątym dziewiątym roku delegacja z Lidzbarka Warmińskiego przyjechała do Wilna, konkretnie do, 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 do redakcji, gdzie pracowałam, to wtedy to był Czerwony Sztandar, i z prośbą: zorganizujcie nam takie Kaziuki, przywieźcie do nas, bo my mamy wielu, wielu Wilnian i, i, i robimy to u siebie w wąskim zakresie, a my chcemy wiedzieć wszystko. My chcemy wiedzieć, jakie są zespoły, jakie, jak wy tam żyjecie.
No i, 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 to, i to istnieje już z naszą pomocą dwadzieścia siedem lat, a w samej rzeczy w Lidzbarku trzydzieści dwa i w Kętrzynie też trzydzieści dwa.
Tegoroczny koncert w sposób niezwykle żywiołowy poprowadzili gawędziarze ludowi Anna Adamowicz, czyli ciotka Franukowa, i Dominik Kuziniewicz, Wińcuk Bałbatunszczyk, którzy gwarą wileńską łączyli tradycję i współczesność, przypominając o zwyczajach, tradycji i kulturze. trzydziestym drugim Kaziukom Wilniukom jak co roku towarzyszył kiermasz wyrobów sztuki ludowej.
Przybyli ulani pod okienko. Wszyscy razem oczywiście śpiewają znane melodie. Pod okienko. Ta strona. Pukają, pukają, puść panienko, stukają, pukają, puść panienko. O Jezu, Wojacy, o Jezu, a co za wojacy?
Centralne loże też?
Otwieraj, nie bój się, to Polacy, otwieraj, nie bój się, to Polacy. Przyszliśmy napoić nasze konie, przyszliśmy napoić nasze konie. Za nami piechoty pełne dłonie, za nami piechoty pełne dłonie. O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę zobaczyć byśmy radzi, Warszawę zobaczyć byśmy radzi. Gdy zwiedzi Warszawę już nam pilno, gdy zwiedzi Warszawę już nam pilno, zobaczyć to stare nasze Wilno, zobaczyć to stare nasze Wilno. A z Wilna już droga jest gotowa, a z Wilna już droga jest gotowa. Prowadzi prościutko aż do Lwowa, prowadzi prościutko aż do Lwowa.